Cześć kochani, dzień dobry. Wyjdę do babci, ogarnę się, zrobię sobie kawkę i jeżeli babcia jeszcze śpi, to chwilę z Wami pogadam. Witam i zapraszam na vloga. No dzień dobry, witam ponownie. Słuchajcie, wiem, że w takim kiepskim świetle, bo jest bardzo szaroburo, mimo że ma być ciepło, to jest szaroburo, a ja nie chcę tutaj palić wszędzie świateł. Wolę nie prowokować babci, bo bardzo ładnie śpi. Babcia bardzo różnie wstaje, ja przychodzę do babci na 8, natomiast najczęściej wstaje o 9, wczoraj o 8:30, ale ja wolę właśnie być troszkę wcześniej, zanim ona się obudzi, bo ja sobie przyszykuję tutaj już wszystko na jej śniadanko, leki, herbatkę już jej zrobię, bo ona pije tylko taką letnią, więc wiecie, wszystko już przygotowałam. No i na dzisiaj wymyśliłam, bo wczoraj był nasz pierwszy dzień taki w tym tygodniu poświąteczny, kiedy moja mama musiała wrócić do pracy i wczoraj byłyśmy bardzo dużo na dworze. Siedziałyśmy na tarasie, piłyśmy kawkę, czytałyśmy sobie gazetki. Wzięłam babcię nawet na spacer, udało nam się kawałek przejść w tom i z powrotem, więc dużo czasu spędziłyśmy na dworze. Dzisiaj ma być więcej jednak chmur niż słońca, więc babcia wątpię, że będzie chciała ze mną na podwórku siedzieć. Więc przygotowałam sobie składniki. Dzisiaj już z taką torbą szłam tutaj do rodziców. Wzięłam mąki, wzięłam drożdże, będziemy robiły chlebek. Zaangażuję do tego babcię, żebyśmy razem upiekły chlebek, który tutaj oczywiście zostanie. Mam nadzieję, że się mama ucieszy, jak wróci z pracy. No i na obiad robię dzisiaj gulasz. Przyniosłam schabik, przyniosłam mój bulion wołowy, buraczki przyniosłam do tego, żeby ich tutaj nie obiadać, dlatego że umówiłam się dzisiaj z dziećmi, że prosto po szkole przyjdą tu, a nie do domu. Tu zjemy obiad i prosto stąd, słuchajcie, jedziemy na zakupy. Jedziemy na zakupy spożywcze, bo mimo że święta, no święta, święta i po świętach, ale już mamy dość świątecznego jedzenia, a pokończyły się takie podstawowe produkty, na przykład jedno mleko mi zostało. Nie mamy zwykłych płatek kukurydzianych, z których ja robię panierki. Nie ma chipsów z soczewicy, co Łucja jest po prostu załamana, bo do szkoły dzisiaj nie mogłam jej nic dosypać. Musy się skończyły do szkoły, jogurty kokosowe. Takie naprawdę podstawy, o których nawet nie myślałam przed świętami, bo tego nie jedliśmy, ale tak jak mówię, już jesteśmy po świętach, chcemy wrócić do normalnego żywienia, a tutaj nie ma takich podstawowych produktów, więc jest po prostu bida. Łucja wczoraj mówi, daj banana, mówię, nie mam banana, mam tylko jabłka, no i to wiecie, jak to jest, więc może to nie będą jakieś ogromne zakupy, ale jednak coś tam kupić trzeba po tych świętach. Mi się skończył tonik i w ogóle to jest niesamowite, bo ja odkąd w ogóle nagrywam na YouTube, dostaję tyle produktów. Jedne Wam pokazuję, drugie nie. Jedne są bardziej godne polecenia, drugie w ogóle. Natomiast bardzo dużo stosuję na sobie, bardzo dużo oddaję mojej mamie, ale słuchajcie, toników w ogóle nie dostaję, albo tak mało, że po prostu je natychmiast zużywam i skończył mi się całkiem. Dzisiaj wylałam ostatnią dozę toniku, wklepałam sobie w twarz przed nakładaniem całej reszty pielęgnacji i stwierdziłam, że dzisiaj muszę popatrzeć w Lidlu, może jakiś będzie godny zakupu.
I muszę jakiś kupić, na przykład żel z Cien, ten z witaminą C, uwielbiam do mycia twarzy. Fajnie było, żeby było coś podobnego, ale w formie toniku. No nie wiem, muszę zobaczyć, co tam właśnie jest. No, na coś się na pewno zdecyduję. Czy to będzie warte uwagi, czy nie, to i tak się na coś zdecyduję i musimy zajechać do apteki. Dzieci, dlaczego ja ciągnę dzieci? Bo dzieci bardzo chciały ze mną jechać na zakupy. Dlatego też moja teściowa jest u nas w domu, przetrzymamy jeszcze ją przez ten tydzień. Powiedziałam, żeby została, bo pomaga nam, bo wiecie, u nas jeszcze przyjeżdżają panowie monterzy, takich będę nazywać. Mój mąż wtedy jest na okrągło w biegu między pracą w sklepie a nimi, bo co chwilę coś chcą, coś wołają, o coś pytają, wiecie, dogadywują szczegóły. Bardzo w ogóle nie chcę jeszcze chwalić dnia przed zachodem słońca, ale trafiliśmy na taką ekipę, że super, po prostu super. No i w tym czasie ktoś musi patrzeć na ten sklep, pilnować, żeby zawołać Maćka w razie co, więc robi to teściowa, bo mnie nie ma od rana do popołudnia. Popołudniami już przeważnie ja przejmuję sklep, tak było na przykład wczoraj. Natomiast dzisiaj, jak widzicie, troszeczkę się pokićkało, ale dobrze, że jest teściowa, bo z nią pojedziemy na zakupy, męża nie muszę angażować w to. A jutro jest zebranie, słuchajcie, o 15:30 mam zebranie w Zerówce u Łucji, a o 16:30 u Ignacego. Więc pojadę już na dwa, odbębnię po prostu wszystko, co trzeba, szczególnie, że jestem w trójce klasowej u Ignasia, to po prostu nie wypada, żebym nie była. I tyle. I tyle, co miałam do powiedzenia. Dopijam kawę, czekam, aż babcia wstanie i zajmiemy się, a obiadkiem, a chlebem, a jak wyjdzie słoneczko, to idziemy na kawkę na taras, na herbatkę. No i tak jakoś nam minie ten dzień. No. Dobra, do później. Wybaczcie hałasy, panowie się jacyś kręcą po podwórku, z moim tatą rozmawiają i tak głośno mówią. Ale zobaczcie, jak światło zmienia w ogóle wszystko, perspektywę. Od razu jaśniej, bo stoję przy oknie. O, tam są wszystkie moje produkty na dziś. I co chciałam jeszcze Wam powiedzieć? Zapomniałam powiedzieć ostatnio, że umówiłam się na botoks. Tak, 10 maja idę na botoks, więc jestem mega ciekawa efektów. Tu będziemy to usuwać, co widzicie. I to. To mi nie przeszkadza, jak się uśmiecham, ale chodzi mi o to, co zostaje, o ten kawałek, odtąd dotąd, o ten jest głębszy, odtąd dotąd, jak się nie uśmiecham. Widzicie? To jest moja uroda, to jest od uśmiechu, ja mam to po tacie, akurat ten kształt taki, że tak mi się to wszystko układa. I na przykład jak nie mam tych takich zmarszczek w tą stronę, tak mam właśnie te. Częściej jednak robię tak niż o tak. No. No ale cóż, trzeba troszeczkę się wspomagać, bo już 40 coraz bliżej, słuchajcie, taka prawda. A słuchajcie, jak można i ktoś ma na to ochotę, to czemu nie? No. Prawda? Dobra, pokrzątajmy się razem. Cały czas mówię ściszonym głosem, wiecie jak to jest, no. Babcia śpi. Pokrzątajmy się razem po kuchni i przygotujmy troszkę obiad, bo mięsko się dość długo dusi. Ja je tutaj pozawijałam w domu. Z zamrażarki wyciągnęłam oczywiście. Przez noc się rozmroziło i teraz można robić. Niewiele tego mam, bo tylko 3 plastry schabu.
Ale zawsze kotek się ucieszy, bo zaraz dostanie te obrzynki. No ja wszystko, co tłuste, wycinam zawsze po prostu. No, więc tak. Zastanawiałam się ostatnio, powiem Wam, nad farbowaniem włosów, ale już mi przeszło, mąż mi przegadał, na brąz, tak, na ciemny kolor. Ja byłam kiedyś, miałam jeden raz w życiu taki epizod, że zrobiłam się na brąz i było mi fantastycznie przez tydzień, a potem strasznie tego żałowałam, a powrót do blondu był koszmarny i tylko dlatego mąż mnie przekonał, czy ty pamiętasz, taka jesteś piękna jak blondynka, po co to kombinować? Jak ktoś ma brzydkie włosy, to sobie może wymyślać, albo faktycznie, wiesz, nie boi się tych zmian, zaraz będziesz żałowała, zawsze najładniej ci było w blond i tak dalej, i tak dalej. Mówię, no kurczę, a komu chce się podobać, jak nie mojemu mężowi? No i tak szybko, jak ten pomysł mi przyszedł do głowy, tak szybko ten pomysł z głowy wyleciał. Więc to była tylko taka, no ostatnio coś mnie po prostu kusi na jakieś takie zmiany, ale naprawdę czuję w tym roku, to jest taki rok kulminacyjny, Wam powiem, 38 lat kończę, że zauważam efekty starzenia. Dlatego właśnie ten botoks, powiem Wam, że naprawdę widzę po swojej twarzy, że wygląda inaczej ona niż na przykład 5 lat temu, ale jakby ten rok jakoś taką mega na to zwróciłam uwagę. Jakoś wcześniej mi to w ogóle nie raziło, a teraz już tak, że na przykład po południu podkład mi się zbiera w tych zmarszczkach. Zaczęło mnie to po prostu irytować, a ja bardzo dużo się marszczę, jeżeli chodzi na przykład o słońce, jak słońce razi. Nie jestem w stanie nosić okularów przeciwsłonecznych. Słuchajcie, doszłam do tego, co jest ze mną nie tak. Ja już jakiś czas temu, ja wiedziałam od zawsze, że okulary nie są dla mnie. Po pierwsze, wydawało mi się dlatego, że ja gubię wszystko, więc szkoda mi okularów. Ale momentalnie, kiedy mierzę okulary, ja nawet mam to w sklepie, kiedy je mierzę, czuję, że zaraz kręci mi się w głowie. No i mój mąż mnie uświadamiał, bo Karola, bo ty mierzysz te okulary w jakimś tam H&M-ie, w Zarze i tak dalej. Musiałabyś zobaczyć okulary normalne, takie wiecie, z polaryzacją, gdzie się kupuje u okulisty i tak dalej. I mój mąż ma takie okulary. Wiecie, jak to faceci, jeden wybrany model, który zawsze pasuje, on nie potrzebuje zmian i właśnie kupił takie porządne i już je nosi chyba 5. rok. Ja jego zakładam, w aucie jedziemy, mówię, no to dawaj. Zakładam, minuta nie mija, słuchajcie, mi w głowie się tak wiruje wszystko w ogóle. Ja mam kłopoty z błędnikiem. Oglądamy filmy i to też przyszło jakby z wiekiem. Oglądamy jakieś filmy i za szybko się coś dzieje, to mi po prostu tak wszystko wiruje w głowie. Muszę zamykać oczy po prostu, bo jest dla mnie coś za szybko. No naprawdę i to jest niesamowite i ja jakie okulary nie włożę, to po prostu czuję, że coś jest nie tak. Później myślałam, że może coś mi uciska za uszami albo na nosie, że ja się tak czuję. Za każdym razem jak mam na sobie jakiekolwiek okulary, rozumiecie? Więc no, ja nie mogę nosić okularów przeciwsłonecznych. To jest moja odpowiedź na to. I przez to, że ich nie noszę, ja się cały czas tak marszczę, cały czas, jak słońce świeci. I później nie bez powodu te zmarszczki wychodzą mimiczne, tak? No.
Więc będziemy je leczyć, a nie zapobiegać. No zapobiegam w taki sposób, że robię te masaże twarzy, no stosuję kremy i tak dalej. No ale to tyle o ile. Filtry przeciwsłoneczne, żeby mi plamy nie wyskoczyły. W tamtym roku takie okropne mi się tu plamy zrobiły tu i na czole. Do tego stopnia, że jak zmywałam makijaż, ja byłam w takich ogromnych brązowych plamach. I mam predyspozycję właśnie do tego łapania tych właśnie plam. Dlatego filtry cały czas stosuję i mam nadzieję, że w tym roku jakoś uniknę. Pilnuję tego, żeby nałożyć ten filtr, odczekać naprawdę jakiś czas, dlatego teraz idę, nakładam filtr, idę na kawę, nie tak kiedyś filtr i zaraz makijaż, żeby to się porządnie wchłonęło i dopiero idę się malować. Mam nadzieję, że coś pomoże. No zobaczymy w tym roku, dam Wam znać, czy coś pomogło. Na pewno pomaga mi przy tym ta emulsja właśnie z Basic Lab, bo jest mega leciutka i ja jej w ogóle nie czuję na skórze i to mi się mega podoba. Druga sprawa, że bardzo szybko się wchłania i trzecia sprawa, że nie bieli mi buzi. No i nie wyskakuje mi po niej pryszcze, bo naprawdę aż boję się tego powiedzieć. Nie, nic nie powiem o cerze. Nic. Nic, bo tylko powiem i coś się wydarzy. Dobra, kończę. Wrzucam, muszę umyć ręce, wrzucić na patelnię, srutututu, do później. Dobra, nie pochwaliłam się wcześniej, więc chwalę się teraz. Chlebek upieczony czeka na powrót mojej mamy z pracy. Troszkę ciężko mi się obsługiwało nie swój piekarnik, no ale trudno. Dobra, czekam teraz z burakami, zaraz ogórki jeszcze dołożę i czekam na dzieciaki, no czekam na powrót dzieciaków, o właśnie. Babcię wykończyłam, słuchajcie, dzisiaj zaliczyłyśmy spacer, siedzenie na tarasie, pieczenie chleba, składanie prania. Co my jeszcze żeśmy zrobiły? Przeglądałyśmy sobie stare zdjęcia, czytałyśmy gazety, rozwiązywałyśmy krzyżówki. No w sumie to ja, ale tak przy babci, wiecie, komentując w ogóle wszystko. Ale tyle na słońcu się nasiedziałyśmy, że ona po prostu jest padnięta. Myślałam, że o 14 ją gdzieś położę do łóżka, żeby sobie odpoczęła, a ona teraz sama mnie ciągnie, słuchajcie, do sypialni, no i położyłam ją. Więc czekam na dzieci, ja za 20 minut kończę tak naprawdę moją zmianę, przyjeżdża mama, więc dzieci przyjdą, zjedzą i od razu uciekamy do miasta. Chociaż powiem Wam, że się tak tutaj rozlenię, że absolutnie już mi się nie chce. Tak po prostu bym się położyła. A wrócę z miasta, muszę spakować dla Was przesyłkę, bo 3 perfumy się kolejne sprzedały. Muszę zrobić trening, a dzisiaj rewolucja jest w planie, więc bardzo intensywny trening. Co jeszcze mam dzisiaj w planie? No nic, no nadać te paczki i finito na dzisiaj. No ale takie wiecie, zwykłe ogarnianie domu, czytanie bajek, sprzątanie, pogadanie chwilę z dziećmi, bo wiadomo jak to będzie, teraz gonitwa, znowu nic się nie dowiem, więc później pomału po trochę. No i tyle, i koniec dnia. A jutro od nowa to samo, tyle, że jutro zebrania, ale o tym już mówiłam, więc gadać nie będę. Dobra, ogarniam, idę zobaczyć przez okno w ogóle, czy dzieciaki idą. I co? Do zobaczenia. No dzień dobry, witam Was kolejnego dnia. Wczoraj już nie dałam rady się pożegnać, bo tylko spokojnie jest tutaj u babci, jak jestem u babci. A jak już wróciłam do domu, no to się zaczęło, słuchajcie, szaleństwo po prostu. Wczoraj była gonitwa, siedziałam w sklepie, biegałam, żeby zdążyć później trening zrobić z dzieciakami, trochę się pouczyć z Ignacem.
Potem kolację, kąpanie, a jeszcze do długo, długo, długo był u nas taki pan jeszcze od podłączania czegoś tam, więc tak naprawdę o 22 usiedliśmy z mężem, żeby zjeść kolację. Taki wczoraj był dzień. Byłyśmy, a na zakupach jeszcze byłam wczoraj w Lidlu, tak jak planowałam. Kupiłam sobie tonik, ale o nim opowiem przy okazji innego filmu, bo teraz przyszłam się pożegnać tak naprawdę. Przyniosłam dzisiaj sobie komputer do babci i póki ona śpi, to sobie zmontuję ten film, żebyście jeszcze dzisiaj go mogli obejrzeć. A ja dzisiaj uciekam na zebranie. Kolejny zwariowany dzień, no i cóż, tak bywa, ale powiem Wam, że przynajmniej człowiek czuje, że żyje, a nie tak siedzi i się nudzi, nie? Dobra, trzymajcie się kochani, do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!